Adam Bodnar odchodzi z rządu Donalda Tuska. Marek Jakubiak, to jest klęska pana ministra?
Myślę, że raczej ewakuacja. <laughs> On ma nadzieję, że te rządy będą trwały jeszcze 2 lata i przez te 2 lata on oczyści swoje nazwisko z tego, co nawyprawiał. I z tego, co wiem, ma plan do przejścia do albo TSUE, albo Trybunału Konstytucyjnego w Polsce. I tutaj rozmowy chyba trwają w tej sprawie. Ale ja nie myślę, żeby on był tak naiwny, że tak po prostu rozejdzie się to wszystko po kościach.
On został tak jakby rzucony na pożarcie takim bardzo krwawo patrzącym zwolennikom Platformy Obywatelskiej, dlatego że oni chcą bardzo ostrych, skutecznych rozliczeń z PiS-em. No a Bodnar jednak za jego rządów to właściwie nikt z tych pierwszych stron gazet nie tylko nie siedzi w więzieniu, ale nawet sprawy nie ma skierowanej do sądu. I myślę, że to było głównym powodem zmiany.